Zmartwychwstanie Chrystusa to wydarzenie, które daje nam nadzieję. Pytamy, jaką nadzieję? Czy tę na lepsze jutro, na lepszą pracę, na lepsze życie? Przecież wielkanocna nadzieja jest wyjątkowa, jest nietuzinkowa. Nie da się jej porównać z niczym innym. To jest nadzieja, że śmierć i zło we wszystkich znanych człowiekowi formach nie mają ostatniego słowa. Jedynie miłość Boga ma moc. Moc, by stwarzać, budzić do życia, zniweczyć śmierć. Ale bądźmy szczerzy, ile w nas jest takiej nadziei? Wydaje się, że dzisiaj problemem jest nie mówienie o nadziei, ale autentyczne życie nią. Trafnie wyraził to papież Franciszek w słowach: patrzymy jedynie na przemijający dzień dzisiejszy. Jesteśmy rozczarowani przyszłością, wciąż narzekamy i myślimy, że nic się nie zmieni. Jednak tej wielkiej nocy Pan chce nam dać inne oczy, rozpalone nadzieją, że lęk, ból i śmierć nie będą miały względem nas ostatniego słowa. Pamiętajmy nie tylko w te święta, że chrześcijańska nadzieja to nie pobożne życzenia ani słowa, których nie rozumiemy, ale to jest obietnica z gwarancją realizacji, dar z poręczeniem spełnienia, a jest nim obecność w nas miłości Boga. Nadzieją chrześcijanina jest sam Bóg. Fakt zmartwychwstania daje nam pewność, że Chrystus jest gwarantem nadziei naszego spotkania z Nim i życia w niebie. Idźmy więc przed siebie właśnie z nadzieją, bez obaw, bez lęku, bez oportunizmu czy jakiejś taktyki. Szukajmy tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus. I właśnie spełnienia tak rozumianej nadziei życzę Wam, drodzy czytelnicy, z okazji świąt Wielkiej Nocy. Niech nie opuszczają Państwa radość i odwaga w przyznawaniu się do Boga na co dzień.
Ziemia Święta przemawia do nas w sposób, który jest nie do osiągnięcia gdzie indziej, podkreśla ksiądz profesor Waldemar Chrostowski, biblista, opiekun i przewodnik pielgrzymek po Ziemi Świętej. W rozmowie z Niedzielą wyjaśnia, dlaczego właśnie tam człowiek staje się szczególnie podatny na działanie Boga. Kościoły są takie, jacy są ludzie. Wnętrze świątyni odzwierciedla wnętrze współczesnego człowieka, zauważa bohaterka kolejnego tekstu. Między innymi o zadaniach architektury sakralnej i halach bez ducha opowiada siostra Maristella Sienicka, architekt.
Współczesne pomysły rządzących na wyrugowanie nauczania religii i znaku krzyża ze szkół nie są czymś nowym. Podobnie było na przykład w latach osiemdziesiątych w Zespole Szkół Rolniczych w Miętnem. Szczegóły znajdą Państwo w tekście pod tytułem My chcemy Boga w książce w szkole. Przenosimy się teraz do Miechowa, gdzie znajduje się być może najstarsza na świecie replika Grobu Bożego. Sekrety polskiej Jerozolimy ujawnia ksiądz Franciszek Siarek, proboszcz i kustosz Miechowskiej Bazyliki Grobu Bożego. Zmienił swoje życie w więzieniu. Był mafiozem, teraz jest ewangelizatorem. Jak udało mu się przejść na jasną stronę mocy? Tylko w Bliżej życia z wiarą mogą Państwo przeczytać spowiedź gangstera Pawła Cwynara. Szukają Państwo pomysłów na pożywne i lekkie posiłki z wielkanocnymi tradycjami w tle? Proponujemy więc podpłomyki, krem chrzanowy z białą kiełbasą oraz ciasto a la jajka sadzone. A na koniec Polska na wesoło. Śmiejemy się z sołtysa z Wąchocka, łamiemy język na Szczebrzeszynie, nudzimy się jak w Pcimiu, a kozy wysyłamy do Pacanowa. Te miejscowości istnieją naprawdę, tylko gdzie i co o nich wiemy? Na nowy tydzień polecam Państwu nową niedzielę oraz życzę błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Do zobaczenia.